Test of a person's true value? Death. Facing it, staring it down.
Uh, Johnny.
I got you.
Pressure's tanking.
It's neurogenic shock. He's dying.
V, you in there?
Ah, my head. So what now?
Now, you find out what it is you need to do.
A thing of beauty, I know.
You've never backed down from anything in your life, even when you maybe should have. You go through Night City knowing a stray bullet could end you while hailing a cab. But that's never stopped you from taking action.
You believe you cheated death. It is death that has cheated you.
If you gotta kill, kill. If you gotta burn it all to the ground, then let it burn.
Yellow me! On the ground, asshole! Don't move!
Out of my house, now!
Will never fade away. What you did to me, I know. Somehow I find a way, but I think of beauty.
Would you rather live in peace as Mister Nobody or go down for all times in a blaze of glory?
Will never fade away. Will never fade away.
Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Wiem, nie mogłem się powstrzymać, po prostu jeszcze kilka godzin do oficjalnej premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale po prostu ta produkcja wygląda tak niesamowicie, wygląda tak zajebiście, że musiałem ją po prostu tutaj umieścić na samym początku. Trzymam kciuki za mega sukces. Uważam, że ta gra odciśnie niesamowite piętno na całym świecie gamingu, e, i będzie niesamowitym hitem dla całego C D Projektu. E, oby tak było, e, aż sam bym miał przyjemność i ochotę w to zagrać. Dla mnie ta rozrywka to już lata temu się zakończyła. Chyba ostatnią produkcję, jaką miałem okazję i przyjemność grać, to był Warcraft trójka, e, i tyle. I potem już wir obowiązków, wyścig szczurów i walka o chleb. I po tylu latach z przyjemnością bym zasiadł do takiej produkcji.
Niesamowita sprawa. No ale my lecimy, my lecimy z podsumowaniem sesji. Zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje na rynku światowym, na rynku krypto i na polskiej giełdzie, bo Mikołaj jeździ tutaj, Rudolf go ciągnie, tak więc zobaczymy, co tam ciekawego na rynku piszcie. Jak zostajesz ze mną, to zapraszam do e, oczywiście formy podziękowania, wrzuć łapę w górę, komentarz, a dla wszystkich nowych widzów, których tematyka zainteresuje, zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka, by pozostać ze mną na dłużej i zobaczymy również dzisiaj, gdzie tam ten C D Projekt się znajduje, co ciekawego się dzieje i również się z tym dzisiaj zapoznamy, a ja przechodzę do skrótu informacji, jak masz ciekawe newsy, to wrzucaj je dla wszystkich w komentarz. Lecimy. Johnson, U S, Unia Europejska chce nas karać. Brytyjski premier Boris Johnson powiedział w środę, że Unia Europejska chce automatycznie karać Wielką Brytanię, jeśli nie będzie dostosowywała swoich praw do unijnych reguł i regulacji. Podkreślił, że nie może zaakceptować tego żądania. No, Unia chyba nie wie, z kim ma do czynienia i pewnie na dużo sobie Johnson nie pozwoli. Lecimy sobie dalej. Wielka Brytania. Osoby z silnymi alergiami nie powinny przyjmować szczepionki. Osoby, u których w przeszłości wystąpiły silne reakcje alergiczne, nie powinny przyjmować szczepionki przeciwko szkodnikowi stworzonej przez firmy Pfizer i BioNTech, ostrzegł w środę brytyjski regulator leków. I to jest ciekawa i istotna informacja. Lecimy z kolejną, bo B B C. Co wiem o chińskiej szczepionce przeciwko szkodnikowi? Pierwsza chińska szczepionka przeciwko szkodnikowi o, o nazwie CoronaVac zostanie wkrótce wyeksportowana do Indonezji. Wciąż jednak nie opublikowano wyników badań trzeciej fazy tego preparatu. Ma to nastąpić najpóźniej w połowie grudnia, informuje B B C. Do stycznia przyszłego roku do Indonezji ma trafić jeden i osiem dziesiątych miliona dawek szczepionki chińskiej firmy o nazwie CoronaVac. Podobnie jak inne szczepionki przeciwko szkodnikowi, które mają trafić do Unii Europejskiej, musi być ona poddawana w dwóch dawkach. Zupełnie inna jest jednak technologia jej produkcji. No to zobaczymy, co tam ciekawego będzie się działo. Lecimy dalej. Ukraina wprowadza lockdown. Ukraiński rząd zaakceptował w środę wprowadzenie w kraju lockdownu od ósmego do dwudziestego czwartego stycznia przyszłego roku. Premier podkreślił, że system opieki zdrowotnej na Ukrainie na razie wytrzymuje obciążenie, jednak konieczne będzie zaostrzenie restrykcji przeciwepidemicznej po świętach. I zobaczmy, z racji tego, że mamy już te szczepionki, jak tam nasze głosowanie na karcie społeczność. Tutaj Cię odsyłam i zapraszam. Czy zaszczepisz się dobrowolnie przeciwko szkodnikowi? Mamy czterysta czterdzieści sześć głosów. Tutaj Cię odsyłam, jak jeszcze nie oddajesz swojego głosu. Zdecydowane nie, siedemdziesiąt jeden procent, tak jedenaście procent, zastanawia się siedemnaście procent, za tłumem pójdzie jeden procent. Tak to wygląda na chwilę obecną. Lecimy dalej z informacjami. Zobaczmy, co ciekawego. Polska na trzecim miejscu w Europie pod względem wielkości produkcji energii z wiatru. I to taka miła ciekawostka. Widzimy wietrzny początek tygodnia przywiał rekordową ilość prądu z farm wiatrowych. Polska skoczyła na trzecie miejsce w Europie pod względem wielkości produkcji energii z wiatru, informuje środowa Rzeczpospolita. Widzimy, że jak podała gazeta, powołując się na polskie sieci elektroenergetyczne, siódmego grudnia w godzinach nocnych odnotowany został taki zwany chwilowy rekord produkcji ze źródeł wiatrowych, sięgający nieco ponad pięć i siedem dziesiątych gigawata Dzień wcześniej mieliśmy też do czynienia z rekordową średnią produkcją godzinową. Z danych P S E wynika, że w niedzielę szóstego grudnia o godzinie osiemnastej średnia produkcja z wiatraków sięgnęła niemal pięć i sześćdziesiąt osiem setnych gigawatogodzin, czyli dosyć ciekawie. Lecimy sobie dalej. Ile miejsc pracy straci gastronomia? Niepokojące dane. Izba Gospodarcza Gastronomii Polskiej podała dane, z których wynika, że epidemia szkodnika pochłonęła sto trzydzieści tysięcy miejsc pracy i przyczyniła się do bezpośrednio do upadłości około siedem, od siedmiu do ośmiu tysięcy lokali gastronomicznych. Naprawdę to są drastyczne dane. Ja trzymam kciuki, żeby ten sektor się pozbierał, bo to są tragedie ludzkie, tragedie rodzin. Bardzo przykra sprawa. Lecimy dalej. Jastrzębski. K N F proponuje bankom zawieranie z klientami ugód w sprawie kredytów frankowych. Komisja Nadzoru Finansowego ocenia, że nadszedł ten moment, by sektor bankowy ostatecznie uporał się z problemem kredytów we frankach szwajcarskich. K N F proponuje bankom, by wychodziły z propozycjami pozasądowych ugód, które byłyby realną alternatywą do ścieżki sądowej, poinformował przewodniczący K N F Jacek Jastrzębski. Czyli to jest informacja dla nas istotna pod kątem tego, że no przecież obserwujemy i rozgrywamy banki. Lecimy dalej. Polska Grupa Energetyczna uruchomiła na Podkarpaciu magazyn energii elektrycznej z wykorzystaniem modułu PowerPack Tesla, podała P G E w komunikacie prasowym. Jak podano, instalacja o mocy do około dwa i jedna dziesiąta megawata i pojemności cztery i dwie dziesiąte megawatogodzin została zaprojektowana w celu wspierania niezawodności lokalnej sieci dystrybucji. I lecimy dalej, bo mamy kolejną informację. Prezes P G E postuluje powołanie Krajowego Funduszu Celowego na inwestycje O Z E i to jest dosyć ciekawa informacja. No P G E też obserwujemy, ten, kto rozgrywa spółkę, powinien śledzić tego typu informacje. Lecimy z kolejną informacją. Zarząd Mercatora będzie rekomendował walnemu zgromadzeniu przeznaczenie około trzydziestu pięciu procent skonsolidowanego zysku netto z lat dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego na wypłatę dywidendy lub skup akcji własnych, podała spółka w komunikacie. Prezes spółki wskazał, że sprzedaż akcji w A B B ma na celu między innymi zwiększenie free float i obecności funduszy w akcjonariacie. I lecimy dalej. Cóż tutaj mamy? No to jest kolejna ciekawa informacja. Wniosek koncentracyjny planujemy złożyć w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale nie musi go rozpatrywać Komisja Europejska. Może on trafić do U O K I K, powiedział w rozmowie z Dziennikiem Gazetą Prawną prezes P K N Orlen Daniel Obajtek. Pytany o harmonogram przejęcia P G N I G E, zapowiedział, że, to, że realne P G N I G E mogłoby stać się częścią grupy na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak więc Orlen wciąga jak odkurzacz. Ciekawe, co powstanie z tego wielkiego koncernu, który i tak już jest wielki. Lecimy dalej. Jefferies obniżył rekomendację C D Projektu do poniżej rynku i to jest ciekawe. Cena docelowa akcji spadła do trzystu sześćdziesięciu dwóch złotych z czterystu trzydziestu sześciu złotych. Kto jest zainteresowany tego typu wypowiedziami, to zapraszam oczywiście na bankiera. Lecimy dalej. WIG dwadzieścia odbił, dobił do dwóch tysięcy punktów. Pierwszy raz od szkodnikowego krachu. No, WIG dwadzieścia to już na naszych spotkaniach zamkniętych zwracałem uwagę już od e, okresu wakacyjnego wyglądał po prostu, no pięknie wyglądał wtedy, tak więc warto by było się wtedy nim zainteresować. A teraz, no teraz to niech grzeją, niech grzeją, niech leci. Zobaczymy zaraz, jak to finalnie się skończyło. Lecimy dalej. Najbardziej wyczekiwana gra świata. Zainteresowanie świata grą C D Projektu da się łatwo zmierzyć. Przez wiele miesięcy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem znajdował się na szczycie list najchętniej kupowanych gier na platformie Steam, najpopularniejszym serwisie oferującym cyfrowe wersje gier. Polska gra jest również numerem jeden na liście życzeń. Dodając do tego zainteresowanie ze strony graczy konsolowych, możemy być pewni, że Cyberpunk sprzeda się jak żadna inna gra w tym roku. Wyzwaniem dla C D Projektu jest lista najlepiej sprzedających się tytułów w historii branży. Trzymam kciuki, żeby tak było. Myślę, że będzie rekordowo. Zresztą chylę czoła przed całym teamem C D Projektu. Po prostu gra wygląda jak dla mnie niesamowicie, a gracze to ocenią. A wyniki wtedy pokażą, czy rzeczywiście tak będzie i pewnie nieraz będziemy jeszcze rozgrywać C D Projekt. I lecimy sobie dalej. I P P M A zaprasza do składania ofert sprzedaży do piętnastu i pół miliona akcji V R G po dwa pięćdziesiąt pięć, tak więc kto zainteresowany, to tutaj widzimy taką informację. I kolejny news, K N F zatwierdziła prospekt emisyjny Answear, czyli kolejny, kolejny tutaj, kolejny I P O nam się szykuje, kolejny debiut. Kto zainteresowany, to również powinien śledzić te informacje i się z nimi zapoznać. A my lecimy dalej, lecimy dalej z rynkiem światowym. Zobaczmy, co ciekawego się dzieje w tym momencie, bo mamy sporo tego czasu już za nami. Lecimy, popatrzmy, ropa wycofuje czterdzieści osiem i prawie no, czterdzieści osiem sześćdziesiąt siedem centów za baryłkę i mamy wycofanie. Daksik, o, Daksik wybił poprzednie szczyty, widzimy, tak? Śliznęli się. O, pięknie, ale nie, nie zabrakło im, niewiele. trzynaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć punktów na DAXie. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, to widzimy, że dzisiaj wyznaczył nowe historyczne szczyty. No szczyt, pamiętamy ten okres, w którym mówiłem, jak się spotykamy, bo zawsze patrzymy na główne amerykańskie indeksy, czy też na ten rynek światowy, bo on jest takim wyznacznikiem sentymentu. To było taki okres, że mówiliśmy, że dzień bez nowych szczytów w Stanach to dzień stracony. No to teraz ewidentnie widać, że mamy ten sam etap. Nowe historyczne szczyty na S and P pięćset to jest trzy tysiące siedemset trzynaście punktów, w tym momencie mamy trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć punktów i mamy ruch korekcyjny. Nasdaq również wyznaczył nowe historyczne szczyty, w tym momencie wycofanie dwanaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt osiem punktów, no ale pamiętajmy, że oni rozgrywają rynek do ostatnich sekund. Srebro dzisiaj za to odpadło dosyć mocno, dwadzieścia cztery dolary za uncję, złoto również odpadło o tysiąc osiemset czterdzieści siedem dolarów za uncję i jeżeli chodzi o waluty, to złotówki, no to frank się nam osłabia cztery dwanaście, euro również cztery czterdzieści trzy, funcik cztery dziewięćdziesiąt. I jeżeli chodzi o dolara, tutaj mamy również zejście trzy sześćdziesiąt sześć, chociaż już wyciągają, ale było dzisiaj dramatycznie. Złotówka nam się bardzo silnie umacnia. Ciekawe, miedź, którą jeszcze trzymamy w boksie cały czas, siedem tysięcy siedemset osiem i jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, no przepięknie wybili tutaj na tej platformie powyżej dwóch tysięcy punktów, zaraz w szczegółach go zobaczymy, ale teraz zerknijmy sobie na krypto. Zerknijmy sobie na krypto, co ciekawego się dzieje, bo jak pojawił się, pojawiło się nagranie z powrotem na głównym kaflu, ja je podwiesiłem tutaj, Euforia Fan Tokens, bo mamy sześć F T O, czyli mamy takich sześć, można powiedzieć, I P O na Chiliz. Tak więc wszyscy ci, którzy zainteresowani, no to tam odsyłam, no bo dzisiaj już jedno było trzecie, jutro kolejne i kolejne drużyny wchodzą, czyli myślę, że może być ciekawie dla wszystkich, którzy są zainteresowani, co tam ciekawego się dzieje, to to nagranie trzeba obejrzeć. Większość jest na aplikacji dostępna, dwie chyba drużyny e-gamingu będą tylko dostępne przez giełdę, jak również przez aplikację, tak więc tutaj szczegółami trzeba się zapoznawać, a nie będę przedłużał teraz, bo lecimy dalej. osiemdziesiąt sześć indeks chciwości i strachu. Rynek krypto cały czas wygrzewa. Bitcoin dzisiaj, zobaczmy, osiemnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy, czyli mamy to odpadnięcie, trzy procent korekta na Bitcoinie, Ethereum pięćset sześćdziesiąt cztery, dwa procent w dół, X R P się przecenia osiem procent, jutro zresztą czwartek, tak więc zobaczymy sobie w szczegółach, podsumujemy ten ubiegły tydzień, zobaczymy, jakie scenariusze są aktualne. Litecoin sześć procent w dół i jeżeli chodzi o ostatnią dobę, to widzimy, że najmocniej dzisiaj nam rośnie Kusama i to bardzo niewielkie wzrosty widzimy, jeden procent zaledwie, bardzo niedużo tego jest, nie ma się czym tak naprawdę pochwalić w topowej setce. Jeżeli chodzi o spadki, to też najmocniej obrywa X R P osiem procent, piąteczkę, Energy Web szósteczkę, Litecoin, Tezos piąteczkę. Nie ma tu jakichś spektakularnych zjazdów. Jak jeszcze nie masz narzędzia i szukasz miejsca, gdzie możesz rozgrywać krypto, to tutaj w prawym rogu Ci podwieszę giełdę, z których sam korzystam. BitBay to jest do złotówki, jak chcesz rozgrywać, a tutaj masz krypto, krypto czy Binance, największą i najlepszą jak dla mnie giełdę e, światową, jeżeli chodzi o dostęp do tych projektów, wrzucasz maila i już działasz, jeżeli masz oczywiście krypto do przelania. E, I my lecimy teraz z tym, co się dzieje na rynku polskim, bo dużo się dzieje. Mikołaj pędzi, Rudolf rozpędzony, tak więc trzeba zerknąć sobie. Mamy oczywiście śmiałków, którzy nam zgłaszają. Krzychu nam dorzuca e, tutaj z P Z U, no to P Z U chyba każdy zna, nie ma co komentować. Dorzucamy oczywiście, będziemy bacznie obserwować. Dzięki, pozdrawiam <clears throat> Krzysztofa i lecimy sobie teraz z tym, co się dzisiaj wydarzyło, chociaż jeszcze dla przypomnienia, bo może jeszcze nie każdy widział, startuję dosyć ciekawym projektem. Tu jest taki materiał, gdzie pokazuję pewno, pewno, pewien jeden wycinek. Tak więc jeżeli jesteś zainteresowany tym eksperymentem, który chcę przeprowadzić na tym New Connectie, to tutaj Cię zapraszam. Przypominam, że oczywiście promocja trwa do niedzieli, ale każda, każdy wariant cenowy, bo tam jest kilka wariantów cenowych w zależności od długości czasu, no to każdy ma ilość osób, którą wpuszcza, tak więc on wpuszcza przy danym poziomie cenowym ilość tam osób i, i ulega zmianie, tak więc ta promocja czasami w niedzielę ktoś będzie czekał, to może być tylko złotówka różnicy od ceny, jaka będzie, tak więc tutaj zasada kto pierwszy, ten lepszy. I lecimy sobie dalej, już podsumujmy to, co się dzieje teraz na spółkach produkcyjnych, tutaj na naszym zestawieniu, popatrzmy. Delko dzisiaj cztery i pół procent do góry, makarony i Wawel bez, no delikatnie, delikatna zieleń, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt Wawel. W odwrocie P C C Exol pięć sześćdziesiąt siedem w korekcie, Formas trzy dziesięć, dwa osiemdziesiąt Boruta. Liderzy obrotu to Formas, Bańka trzysta, Bańka sto, Boruta to są ci liderzy. Jeżeli chodzi o hity WIG-u, to zerknijmy sobie, że dzisiaj Enea przepięknie do góry dziesięć procent, Rafako sześć dziewięćdziesiąt trzy, Famur dwa dziewięćdziesiąt osiem, P Z U dwa procent, Kernel jeden dwadzieścia osiem, jeden euro cash. W odwrocie mamy Mirbud i Astarte. Liderzy obrotu to P Z U, które sto osiem milionów dzisiaj wygenerowało, czyli dosyć ciekawy obrót jak na P Z U.
Na z ubiegłego tygodnia P G E mamy osiem procent do góry. Dzisiaj też bardzo ładna sesja na energetyce. Zresztą będziemy ją na hitach, mówię na hitach, na przeglądach sektorowych oglądać. Jutro, przypominam, na sektorowych właśnie mamy hity. Tak więc, o właśnie, mamy hity. Coś tu wybiorę. Jeszcze nie było tego. Jeszcze się nigdy nie przyglądaliśmy tak naprawdę na wykresach, co w tych hitach jest zgłoszonych, co tam piszczy, czy warte są one uwagi, czy nie. Ja jutro wybieram, tradycyjnie to nagranie o siódmej wleci rano. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do dołączenia i zobaczymy. Potem mamy również kolejne spotkania są rozpisane i grubo przebijemy w tym miesiącu, z tego miesiąca pierwszego harmonogramu, który był rozpisany ponad dwieście spółek. Z hitach New Connectu The Distance traci piąteczkę, piąteczkę Geotrans Inbook trzynaście, w obrotach dwieście Inbook. Jeżeli chodzi o New Connect, to tutaj widzimy Passus bez zmian jeden siedemdziesiąt dwa Avatrix. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, zerknijmy sobie S F D cztery i pół procent do góry, szósteczkę Mercor, a w odwrocie mamy Team pięć sześćdziesiąt siedem, cztery sześćdziesiąt osiem C D R L. Lider obrotu to LiveChat czternaście, prawie piętnaście banieczek. Jeżeli chodzi o pogromców, dzisiaj S C P F L siedem procent do góry, Blirt cztery dwa, DataWalk. W odwrocie mamy Mercatora, który obrywał dosyć, o kurczę, no to konkretny zrzut, szesnaście procent dzisiaj na Mercatorze, INNOGENE kolejny zrzut dwanaście procent, no i już jest poniżej dwudziestu ośmiu złotych. Biomaxima jedenaście procent w dół, Carvitamin cztery dziewięćdziesiąt osiem, liderzy obrotu to Mercator sto dziewięćdziesiąt dziewięć milionów jedenaście, BiomedLublin i INNOGENE jedenaście. Budownictwo dzisiaj Vistal osiem procent, Rafako sześć dziewięćdziesiąt trzy, to są liderzy dzisiejszych wzrostów. M D Energia osiem dwadzieścia jeden na minusie. W liderze obrotu to Budimex trzy miliony, Bańka osiemset, Mirbud. Na nieruchomościach P H N cztery dziewięćdziesiąt do góry, Atlasest cztery dwadzieścia pięć i Triton cztery sześćdziesiąt trzy w odwrocie. Liderzy to Develia trzy dwadzieścia trzy miliony dwieście, Bańkę sto G T C. Zresztą wczoraj na naszych przedłużonych podsumowaniach sesji również mieliśmy dosyć ciekawą spółkę właśnie z budownictwa, bo mnie tak zaintrygował ten wczorajszy wzrost, że musieliśmy ją wrzucić na wykres i wyglądało to dosyć ciekawie. Jeżeli chodzi o kolejną, kolejne zestawienie, to mamy gaming. No i Gaming Factory dzisiaj liderem dziewięć procent do góry, Punk Pirate sześć i pół, pięć czterdzieści osiem, Ovid Works i w odwrocie zobaczmy sobie The Distance liderem spadków pięć procent, Creepy Jar cztery dziewięć, One More trzy trzydzieści siedem, to są ci liderzy spadków. Liderzy obrotu, zerknijmy sobie dzisiaj C D Projekt. No, ciekawie. Niech się ustoi, to by było nawet nieźle. Na C D Projekcie jakby się ustał na tych poziomach, żeby już tam gdzieś jakiegoś zejścia nie było. No i zobaczymy, jak rynek przyjmie tą premierę, jak gracze będą reagować, co się ciekawego będzie działo, bo obroty dzisiaj bardzo konkretne. Dzisiaj było piękne starcie podaży z popytem, z delikatną przewagą popytu, widzimy to, zaledwie dwie dziesiątki, obrót pięćset sześćdziesiąt jeden milionów, piękny obrót, T S Games szesnaście baniek sześć, Playway jedenaście bit cztery i pół, dwa miliony, C A Games, Creepy Jar i powyżej banieczki Farm, One More i Bloober trzydzieści jeden tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem punktów. Dzisiaj kto rozgrywał kontrakt, to short w grze osiemdziesiąt osiem setnych na minusie. Na bankach dzisiaj przepiękna zieleń. Millennium w końcu się wybiło, osiem procent do góry, mBank siedem procent do góry, P K O S A sześć dziewięćdziesiąt trzy, handlowy sześć osiemdziesiąt pięć, no to jednym słowem kapitał chyba odblokowany z I P O, e, People Can Fly, chyba się uwolnił, e, skoro była aż tak gigantyczna redukcja, ile tam było, dziewięćdziesiąt osiem i pół procent, bo mamy taką pompkę na tych wszystkich spółkach, że głowa mała jakaś. E, WIG Banki sam urósł trzy dziewięćdziesiąt siedem na plusie, mm, cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć punktów. W odwrocie mamy tylko Santandera jeden sześćdziesiąt trzy. Liderzy obrotu to, e, tutaj widzimy P K O S A sześć dziewięćdziesiąt na plusie i sto pięćdziesiąt dwa miliony, P K O B P sto dwadzieścia siedem milionów dwa osiemdziesiąt dziewięć, tak więc piękne, fajne obroty. E, jeżeli chodzi o największe tutaj odbicie na O Z E, no to Letus się budzi, dwadzieścia jeden procent do góry, ciekawie, Bras dwadzieścia, również L Q piętnaście, Unimot dziewięć, cztery osiemnaście Grodno i przesortujmy to, bo też tego jest dużo. E, z drugiej strony Figen obrywa dwanaście procent, M D Energia osiem osiem, również Termo. Liderzy obrotu to Grodno dwa miliony czterysta dwa trzysta, Unimot, Columbus, dwie banieczki półtora, M S System. Jeżeli chodzi o kolejne nasze zestawienie, to tutaj mamy indeksy. W indeksach dzisiaj Energia absolutnym liderem, siedem procent, M S B A S cztery siedemdziesiąt dwa, banki trzy siedemdziesiąt siedem, odzież trzy osiemdziesiąt dziewięć i z głównych indeksów zobaczmy WIG dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden na plusie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery punkty, S WIG osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy setne na plusie, piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dwa punkty i zerknijmy sobie niżej w przecenie mamy telekomunikację jeden siedemdziesiąt siedem na minusie, New Connect jeden sześćdziesiąt siedem, czy z głównych indeksów jeszcze WIG czterdzieści mi został, M WIG czterdzieści, gdzie on tutaj się ukrył? Co on sobie myśli? Gdzie on tutaj jest? Jest tutaj. siedemdziesiąt, trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery punkty. I lecimy teraz z E S WIG osiemdziesiąt. Nie, WIG dwadzieścia. No dobra, lecimy WIG dwadzieścia. Mamy Lotos przepięknie. No jak pięknie, no niech grzeją. Niech leci w kosmos, przepięknie, po prostu gratuluję oczywiście wszystkim, którzy siedzą. Bardzo mnie to cieszy, że Lotosik sobie tak poczyna. dziewięć sześćdziesiąt dwa do na plusie, Tauron osiem sześćdziesiąt siedem, P G E osiem trzydzieści sześć, czyli energetyka nam rośnie, C C C również pięknie siedem dwadzieścia, P K O S A sześć dziewięćdziesiąt trzy, J S W sześć czterdzieści sześć, a w odwrocie mamy tylko pięć spółek, Dino obrywa trzy sześćdziesiąt dziewięć, Allegro trzy czterdzieści cztery, Orange dwa siedemdziesiąt jeden trzy, Cyfrowa, Asseco zero i sześć dziesiątych na minusie, obroty C D Projekt pięćset sześćdziesiąt jeden milionów, K G H sto dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osiem, P K N Orlen, P K O S A sto pięćdziesiąt dwa i B P sto dwadzieścia siedem. To są liderzy obrotu, jeszcze powyżej stówki Lotos i P Z U, bardzo ładnie, czyli mamy grzanie na obrotach na WIG dwadzieścia. Lecimy z M WIG czterdzieści, popatrzmy sobie. Dzisiaj, tak jak widzimy, Enea dziesięć i pół procent do góry, piękny wzrost, Millennium osiem dwadzieścia siedem, mBank siedem szesnaście, handlowy sześć osiemdziesiąt pięć, czyli tutaj mamy grzanie. I z drugiej strony popatrzmy, najmocniej się przecenia dzisiaj Mercator, obrywając aż prawie szesnaście procent. To jest naprawdę bardzo konkretny zjazd. T S Games trzy procent w dół, dwa osiemdziesiąt sześć Mabion. Liderzy obrotu w dniu dzisiejszym to Mercator prawie dwieście baniek, mBank czterdzieści osiemnaście Millennium. Jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, czyli nasze średnie spółki, popatrzmy sobie w szczegółach, co ciekawego się dzieje. Widzimy, że Kruszwica siedemnaście procent do góry, V R G dziewięć osiem, Unimot dziewięć sześć trzydzieści osiem, mamy Boryszew i z drugiej strony Już Ci przewijam, na spokojnie sobie zatrzymaj, zerknij na to zestawienie, być może coś istotnego zauważysz. Team pięć sześćdziesiąt siedem na minusie, Arway cztery osiemdziesiąt cztery, Work Service cztery procent, liderzy obrotów w dniu dzisiejszym to widzimy Oponeo dziesięć banieczek, Kruszwica dziewięć i trójeczkę mamy Wielton i O A T. Na New Connectie zobaczmy, czy mamy jakieś perełki. E, Igoria pod, do, do potwierdzenia sześćdziesiąt cztery, na jakimś większym obrocie popatrzmy, co nas tutaj mamy. Szar trzydzieści osiem, Letus dwadzieścia jeden, Bras dwadzieścia, coś jeszcze? Tutaj mamy coś, Infoscan dziewięć, dziewięć i Corenes, e, Aquatec osiem i tyle, tak? siedemset tysięcy S C P F L. I tak to właśnie wygląda, tak więc no New Connect zawsze gdzieś tam dwucyfrowo oko cieszy, pomimo tego, że indeks dzisiaj w przecenie, no ale pamiętajmy, że no coś za coś i płynność, i również ryzyko. Ryzyko, które jest olbrzymie, zawsze to powtarzam, tak żebyś był tego świadomy. Jak wchodzisz na New Connect, no to musisz być przygotowany, że ryzyko jest ekstremalne. L K Desing dwadzieścia dwa procent na minusie, osiemnaście Foxybuy, EasyCal osiemnaście, dwie banieczki mamy na Inbooku, trzynaście procent w dół, INNOGENE dwanaście procent w dół, cztery banieczki, Biomaxima jedenaście procent w dół, czyli widzimy, że konkretne dosyć zjazdy na podwyższonych obrotach i to jest dosyć niepokojące. Excellence dziesięć procent w dół, czy na przykład I D H dziewięć procent w dół, trzysta siedem tysięcy i tak to wygląda, jeżeli chodzi o zjazdy na New Connect, na które no, trzeba być gotowym, jeżeli rozgrywasz ten rynek, bo no, on wymaga, jest bardzo wymagającym rynkiem, bardzo e, tutaj właśnie ryzykownym. Jeżeli chodzi o obroty, no to nie mamy tutaj zmiany lidera, cały czas niezmiennie już chyba od kilku tygodni INNOGENE jest absolutnym liderem, jedenaście i pół miliona, Biomaxima cztery miliony, powyżej dwóch baniek, Inbook, Columbus, Creepy Jar, e, również Geotrans powyżej banieczki, mamy Farming, e, Formas, Boruta, e, One More i Bluebear. To są te spółki, które są powyżej tych właśnie obrotów. Zerknijmy sobie na W I G. Ja w tle odpalę tradycyjnie statystyki, ale na początku nacieszmy oko tymi pięknymi, zielonymi barwami, no bo jak się nie cieszyć, kiedy rynki rosną, wiadomo, kiedy rynki rosną, twój portfel puchnie i o to chodzi. Rynek ma dawać Ci możliwości zarobku, a Ty pamiętaj tylko, żeby chronić swoje zyski. Transakcji dzisiaj zawarto naprawdę rekordową ilość, bo jak codziennie to czytam, to no nie widzieliśmy tego już bardzo dawno, żeby przekroczyć ponad dwieście tysięcy sztuk, a mamy dwieście czterdzieści osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwie sztuki. I obroty w dniu dzisiejszym przepiękne, no naprawdę robi wrażenie. dwa miliardy czterysta dziewięćdziesiąt pięć milionów dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy sześćset sześć złotych. Piękne wzrosty, piękne obroty, czego chcieć więcej. Niech rajd trwa w najlepsze, niech puchnie wszystko, nawet do końca roku, a nawet lepiej jeszcze przez całą wiosnę. Niech każdy będzie zarobiony i lecimy. Cool Energy trzydzieści jeden procent do góry, Enelmed dwadzieścia trzy dwadzieścia, Alreon, Kruszwica siedemnaście piętnaście, Cognor, Venturin trzynaście dwanaście, Elzap, Enea dziesięć i dziesięć, Termorex i to są te największe wzrosty na jeszcze większych obrotach. Tutaj oko cieszy Letus oczywiście, który przepięknie puchnie, leci w kosmos, Tauron ósemeczkę również ładnie, P G E, Millennium na większym obrocie również się nam rzuca w oczy, C C C, mBank, P K O S A, no po prostu piękna zieleń, wszystkie spółki, o których gdzieś zawsze rozmawiamy, cieszy mnie to niezmiernie. I lecimy z drugiej strony, gdzież mamy tych rekordzistów z drugiej strony. No Mercator dzisiaj oberwał najmocniej, prawie szesnaście procent, I F C Capital dziewięć trzydzieści, osiem osiemdziesiąt Rosapol, Swissmed osiem siedem, M D Energia osiem dwadzieścia jeden, Team pięć procent w dół i dwa miliony. Coś jeszcze mamy na jakimś obrocie? No Dinoś, ale to delikatnie. Work Service cztery procent, Bańka sto. Tak to wygląda. Zerknijmy na liderów obrotu, zanim przejdziemy dalej. No C D Projekt absolutnym liderem. No, no już wszyscy chyba się nie mogą doczekać, szczególnie ci, którzy mają okazję rozegrać tą, tą piękną przygodę i pewnie pochłonie ich na wiele, wiele dni, wiele godzin ta cała rozgrywka. Zobaczymy, jak rynek to rozegra. Jak rynek to rozegra. Na razie widzimy, że popyt zaczął wyhamowywać podaż, obroty cały czas piękne, duże. Zobaczymy, co się będzie działo do końca tygodnia, bo myślę, że ten nerwowy tydzień, który zdecydowanie jest za wszystkimi, którzy albo rozegrali, już są z boku, poza C D Projektem, albo cały czas rozgrywają. To myślę, że ten nerwowy tydzień jest dosyć istotną lekcją, którą trzeba z rynku odebrać i wyciągnąć wnioski, tak żeby potem wiedzieć, jak się zachować na rynku. A ja lecę już z tym, żeby pokazać Ci, co ciekawego się dzieje na dywidendach, na jak inwestować kropka com, co, co tam nas ciekawego czeka. O, tutaj mi się, nic się nam nie zmieniło, coś mi się tu wywaliło. Co tutaj jest? Czwartek. I w czwartek co mamy za, za wydarzenia? Jeżeli chodzi o walne, to mamy Agromep, G Energy, Infoscan, Mercor, pierwszy dzień bez notowań, P A M Energy, również P E P, Walne, Kernel, M B F Grupa, tak więc to wszystko nas dzisiaj czeka. Ja zapraszam Cię również do głosowań, bo możesz zdecydować odnośnie tego, jaki przegląd zobaczymy w niedzielę zamiast przeglądu spółek gamingowych. Być może, bo może zostaniemy, zostawimy gaming, jest na razie dwadzieścia jeden procent, tak więc piłka w grze. Jeszcze może oczywiście gaming być. Wiemy, że banki zobaczymy tradycyjnie w sobotę. pięć w, na YouTubie i wszystkie w przeglądzie sektorowym, wszystkie dostępne banki, bo trzeba je koniecznie zobaczyć. Być może zobaczymy O S E. No tutaj Cię zapraszam, tutaj od Ciebie to zależy. No inspiracja jest tutaj znaczna do tych głosowań. Widzimy, czym kierujesz się dokonując zakupu akcji na giełdzie. Widzimy, że analiza fundamentalna wieży prym, szklana kula trzydzieści pięć procent i również shorty. Tutaj jak nie oddałeś głosu w tych ankietach, to zapraszam Cię, abyś tutaj również to zrobił. I przypominam również dla wszystkich, którzy chcą gdzieś dołączyć do tego eksperymentu i sobie zobaczyć, jak wygląda tutaj takie budowanie tego ryzykownego portfela, no to przypominam, żeby sobie wskoczyć, bo wiadomo, że z biegiem czasu im bliżej do wygaśnięcia promocji, no to wiadomo, że progi cenowe mogą ulegać zmianie. Im szybciej sobie zarezerwujesz swoje miejsce, tym będzie to dla Ciebie korzystniejszy wariant cenowy. Ja trzymam kciuki za wynik, jestem bardzo ciekawy przede wszystkim tego, jak Ci się podobał ten ostatni trailer Cyberpunka. Wyraź swoją opinię w komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, a my lecimy dalej z przedłużoną kontynuacją naszego podsumowania sesji. Hej!